Siemanko wszystkim. Jeżeli odpaliliście ten filmik, to znaczy, że poprzednim swoim filmikiem Was zachęciłem do tego i oczywiście się bardzo cieszę. Właśnie jestem po pierwszym tygodniu kursu Wima Hofa. Powiem Wam szczerze, że z racji tego, że po prostu czytałem tą książkę przez jakiś miesiąc czasu, gdyż się nie spieszyłem, no to w tym miesiącu już tam zacząłem stosować jakieś takie podstawowe jego techniki, tak więc ten pierwszy tydzień jest bardzo lightowy, że tak powiem, bardziej lightowy niż przypuszczałem. No ale co, no pokażę Wam, jak to właśnie wygląda u Wima. Od siebie coś tam również dodam, tak żeby było po prostu lepiej, żeby było ciekawiej, no bo to nie jest kurs Wima Hofa, tylko jednak kurs nieśmiertelności, tak więc <laughs> trzeba dodać parę tutaj elementów, bo jakby nie było, no trochę czasu siedzę w sportach, tak więc też troszeczkę jakiejś tam wiedzy mam, także też coś delikatnie mogę od siebie dodać, tak żeby było jeszcze lepiej. No dobra, ale podstawą podstaw u Wima jest właśnie oddech, o którym mówiliśmy sobie w poprzednim filmiku. Dzisiaj właśnie zajmiemy się nim. To znaczy nie tylko nim, tylko od niego po prostu zaczniemy. Na samym początku może parę takich podstaw, jak należy to robić, gdzie i kiedy i tak dalej. Generalnie najlepiej jest to robić rano, na czczo i ja szczerze mówiąc lubię to robić sobie typowo po przebudzeniu. Dlatego, że po tej sesji oddychania i wstrzymywania oddechu bardzo mocno się budzimy. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale w książce było coś takiego, że po półtorej minuty od wstrzymania oddechu uwalnia się adrenalina w organizmie, przez co się po prostu budzimy, tak jakbyśmy wypili sobie porządną kawkę. Oczywiście musimy dojść najpierw do tej półtorej minuty, żeby później zaczęła się uwalniać ta adrenalina. Dlaczego się ona uwalnia? Dlatego, że mamy bodziec w naszym organizmie, taki no walcz, walcz albo przeżyj. No i w tym momencie właśnie uwalnia się ta adrenalinka, dzięki której się budzimy do życia. Tak więc pierwsze co robię, kiedy się przebudzę, trochę się przewrócę z prawa na lewo i na leżąco, nawet na boku czasami zaczynam sobie robić te oddechy, wstrzymywanko, potem zmieniam pozycję powiedzmy na leżącą, bo w takiej pozycji się to robi najlepiej. Później nawet troszeczkę sobie tam usiądę i zrobię trzecią seryjkę, na tym kończę i ruszam dalej. Ale o co chodzi dokładnie w tych oddechach? Mówiłem w poprzednim filmiku, nabieramy bardzo głęboki wdech. Mówię, najlepiej na leżąco, na siedząco jest nie tak fajnie, aczkolwiek no ja niestety nie mogę się tutaj położyć z racji tego, że chciałem, żeby był jakiś taki fajny kadr, chciałem, żeby było cool, więc wyszedłem sobie na Wartę, właśnie się znajdujemy na rzece Warta i znalazłem tutaj taką małą sobie swoją odskocznię, w której mogę nagrać ten filmik tak, żeby po prostu się to fajnie oglądało.
No ale że siedzę i mam całą mokrą dupę na jakimś błocie, <laughs> to niestety się położyć nie położę. No ale wszystko na potrzeby filmu, to chociaż tą dupę sobie upapram, nie? Dobra, zaczynamy. 30 bardzo głębokich wdechów. Każdy wdech ma wyglądać mniej więcej tak. Mamy pobierać go i buzią, i ustami, po prostu jak najpełniej. W ten sposób, czyli ja lubię sobie najpierw zacząć od buzi, a na końcu tego wdechu jeszcze sobie pociągnąć nosem. Zaczynamy sobie oddychać od przepony, przynajmniej ja tak to czuję i kiedy już nie mogę, to jeszcze przepełniam jakby ten tlen do płuc, aż do tutaj do buzi, do głowy i wtedy jest to, co powinno być. Jest to mniej więcej, wygląda to u mnie w ten sposób. Oczywiście to rozpisałem bardzo powoli. Jak sami widzicie, ten wdech jest dosyć szybki, bo trwa około tam sekundy, powiedzmy, nie? I teraz robimy bardzo głęboki wdech, wydech, nalajcie, po prostu sobie robimy wydech, ale nie do końca, czyli nie do momentu, kiedy robimy wydech. I teraz mamy jeszcze tak naprawdę siły, żeby coś wydechnąć, tylko powiedzmy do takich 3/4 robimy sobie wydech, a wdech na pełnej mocy. Nie? Powtarzamy to sobie 30-40 razy, każdy jest inny, każdy inaczej odczuwa swój organizm, jak mówi sam Wim Hof. To, co powinniśmy poczuć w organizmie, to lekkie jakby mrowienie w palcach, w całym ciele, a później ma się zrobić nawet lekko jasno w głowie. Właśnie. I kiedy już jest ten stan, robimy wydech, zaciskamy usta, zaciskamy nosy i trzymamy, ile damy radę. Dobra, dosyć pierdzielenia. Gotowi? Lecimy.
No dobra, ale co nam daje w ogóle to głębokie oddychanie? Po pierwsze, usuwamy dwutlenek węgla z organizmu, a nasycamy go tlenem. Powoduje to alkalizację organizmu, co niesie ze sobą wiele korzyści zdrowotnych. Wstrzymaj oddech, zatrzymaj umysł, wewnętrzny spokój. Faza retencji trwa około 1, 2, 3 minut, obniżając poziom tlenu we krwi. Sygnalizuje to mózgowi, aby obudzić każdą komórkę i naczynia krwionośne w organizmie, działając jak przycisk reset, przywracający harmonię i porządek. Ciało daje sygnał, że potrzebuje więcej tlenu. Robiąc głęboki wdech, dostarczasz świeżego tlenu do płuc, powodując przypływ euforii i energii do całego organizmu, a w szczególności do mózgu. Kontrolowane uwolnienie adrenaliny do krwioobiegu daje uczucie naturalnego haju. Powtarzając cały cykl, czujesz się bardziej zrelaksowany, masz więcej energii, przyjemny i entuzjastyczny nastrój. Trochę jak po mocnej kawie lub napoju energetycznym, ale bez kołatania serca i innych efektów ubocznych.
Jak sami zauważyliście, <clears throat> kiedy już nie mamy powietrza, nabieramy jeden haus, zaciskamy buzię, zaciskamy nos i trzymamy jeszcze przez kolejne 10-15 sekund. Na tym właśnie polega ta metoda. Teraz delikatnie się uspokajamy i kiedy już się nasz organizm uspokoi, ponownie nabieramy tych 30-40 głębokich bardzo wdechów, wydechów i znów na koniec wydech, robimy ostatni wydech, zaciskamy usta, zaciskamy nosy i trzymamy tyle, ile możemy. Każda następna sesja powoduje, że możemy wstrzymać ten oddech na znacznie dłużej. Ja teraz miałem już teraz, nie wiem, minutę chyba 40. To wcale nie jest tak dobrym rekordem już teraz, bo tam sobie od 3 tygodni, miesiąca sobie już to praktykuję. Tyle, że właśnie to, co ja zauważyłem, to kiedy jesteśmy właśnie na czczo, typowo po przebudzeniu, jesteśmy zrelaksowani i leżymy, to jest też ważne, jest o wiele łatwiej. Dlatego sami sobie popróbujcie. Myślę, że większość ludzi jednak woli sobie leżeć przy tym ćwiczeniu. To, co też ułatwia, to wyobraźcie sobie, że macie tego tlenu bardzo, bardzo dużo, zamknijcie sobie oczy, wyciszcie się, a na pewno będzie łatwiej. Nie, każde jakieś rozproszenie powoduje, że po prostu możemy krócej wytrzymać. To, co ja lubię sobie tutaj wyobrazić, to tlen od samego dołu, powiedzmy narządów płciowych, ładnie to nazwijmy, czyli od siusiaka, <laughs> albo jeżeli nie mamy siusiaka, to wiadomo. Tutaj wyobrażamy sobie, że tego tlenu jest bardzo dużo i powoli on się przemieszcza do góry, w stronę pępka, w stronę splotu słonecznego, klatki piersiowej, gardła, aż całą głowę on nam wypełnia i wtedy jak sobie wizualizujemy to, jak ten tlen się tak rozprowadza po naszym organizmie, to po prostu jest łatwiej. Dobra, jedziemy drugą sesję. Dobra, teraz stukło 2 minuty, czyli jakieś 20 sekund więcej niż poprzednim razem.
Czyli domyślam się, że za trzecim razem będzie jakieś 2,20, 2,30, coś takiego. Obecnie najwięcej miałem 3,15, a robię to, mówię, od jakiegoś miesiąca. Tak więc sami widzicie, że jest to ciekawa rzecz. Kiedy zatrzymujemy jeszcze ten oddech, to to, czego należy się spodziewać, żebyście się nie zdziwili. Pierwsza oznaka, kiedy ja zauważyłem, kiedy już tego tlenu jest coraz mniej, to jest przełknięcie śliny. A następnie zdaje mi się cała przepona napina i to wydaje, komuś może się wydawać, komuś z boku patrzącego, że to oszukuje, tam oddycha sobie czy coś w tym stylu, ale to tak nie jest. Po prostu ta przepona się jakby, nie wiem, napina jakoś tutaj parokrotnie i dopiero wtedy pobieramy tlen, kiedy ona już, nie wiem, nie może wytrzymać czy co, cholera wie, nie wiem, nie mam pojęcia. Okej, przed nami trzecia sesja. Hof zaleca robić ich 3, 4, a nawet więcej, jeżeli ktoś chce, ale myślę, że nie warto. Nie wiem, czy to może jest nawet niebezpieczne, <laughs> cholera wie, ale 3-4 to jest takie optimum. Ja robię sobie 3 seryjki, także robię trzecią i przechodzimy dalej. Dobiłem do 2,30, co jest ogólnie spoko. Sami spróbujcie i poczujcie, co się dzieje w naszym ciele, bo powiem wam szczerze, że jest to naprawdę, naprawdę ciekawe. Teraz mi brzęczy w uszach. Powoli przestaje. I to jest ciekawe, że czuję się właśnie mega zrelaksowany, uspokojony, a jednocześnie czuję się mega gdyby obudzony. Naprawdę jest to, no jest to ciekawe przeżycie. <laughs> Nie wiem, czy to nie czasem przez tą adrenalinę, która się wyzwala w organizmie. Wydaje mi się, że jakbym miał, nie wiem, widział ostrzejsze barwy. No chyba, że zdejmę okulary, nie? Wtedy nie widzę nic. <laughs> Oczywiście żarcik. Dobra. I na tym kończymy sesję oddychania. Przechodzimy do następnej. Według zasady Hofa przechodzić należy teraz do stretchingu i to zrobimy. Ale od siebie powiem Wam tak. Jeżeli lubicie medytować, To zalecałbym właśnie zrobić to teraz. Z racji tego, że przez to, że pracowaliśmy z tym oddechem, z tym wyciszaniem się, z wsłuchiwaniem się jak gdyby w swój własny organizm, to teraz bardzo fajnie jest właśnie przejść do medytacji. Jeżeli jesteście sceptyczni co do medytacji, jeżeli, nie wiem, próbowaliście, ale nie wychodzi czy cokolwiek, to możecie po prostu sobie znaleźć wygodną pozycję, nastawić sobie budzik powiedzmy na te 10 minut, jeżeli mamy czas, zamknąć sobie oczy i na przykład wizualizować sobie to, co chcemy w dzisiejszym dniu osiągnąć. Na przykład w moim przypadku wiadomo, że są to codzienne treningi, tak więc jeżeli na przykład medytację chcę sobie odłożyć na później, to sobie na przykład siadam i wizualizuję, jak będzie wyglądał ten dzień. Będę chciał, żeby ten dzień był po prostu mega pozytywny, że będę mega nakręcony, chcę iść na każdy trening nie z przymusu, że o, jestem zmęczony, muszę iść, tylko po prostu z radością. Chcę iść zrobić zarąbistą robotę, wizualizuję sobie jakieś swoje ulubione techniki, wizualizuję sobie to, czego się na przykład nauczyłem poprzedniego dnia, myślę sobie o tym, jak sobie to wykorzystam na dzisiejszym treningu i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście każdy ma inne życie, nie wiem, jeżeli idziesz na przykład do biura, idziesz do restauracji, bo pracujesz na przykład jako kelner, no cokolwiek, to sobie wizualizuj, że jesteś najlepszym kelnerem na świecie, że przychodzi, masz banana na twarzy, gadasz sobie z klientami, wszyscy są zajebiści, a dzięki temu twoje podejście też będzie lepsze, a dzięki temu, że twoje podejście będzie lepsze do klienta, to zarobisz więcej pieniędzy, będziesz miał więcej tipów na przykład. No ale dobra, to już filozofię zostawmy na bok. Teraz przechodzimy do stretchingu. Let's go!
Memory lane, isn't that too far away from our hearts? Yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you.